Chodź ze mną do studni.
Come with me to the well.
The well?
Do studni?
Your hair needs washing.
Twoim włosom przyda się mycie. Naprawdę? Sądziłem, że jest nieźle.
It's pretty good, actually. So, are you enjoying your new home in Bethany?
Podoba ci się twój nowy dom w Betanii?
It's not home, but I think both of us know neither of us can go back to Nazareth.
To nie mój dom. Ale oboje wiemy, że żadne z nas nie może już wrócić do Nazaretu.
Hmm. Do you miss it?
Tęsknisz?
Nazareth is just a place.
To tylko miejsce.
And after the way they treated you,
A po tym, jak cię potraktowali...
Abba's tomb is there.
Ale tam jest grób Abby.
my thoughts dwell in the land of the living, not the dead.
Wolę myśleć o świecie żywych, a nie umarłych.
Is Lazarus taking good care of you?
Łazarz dobrze się tobą opiekuje?
Too good.
Za dobrze.
If it were up to him, I'd sit inside all day, shaded from the sun and doted on by Martha like the Queen of Sheba.
Gdybym mógł, to przez cały dzień siedziałabym w środku, osłonięta przed słońcem i otoczona opieką jak królowa Saby.
I had to put my foot down and insist he let me contribute, collecting seeds and berries.
Musiałam mu się postawić, żeby pozwolił mi coś zrobić. Choćby zbierać nasiona i jagody.
So I've heard.
Słyszałem.
Ow, Ima.
Ima, boli.
Oh, hush, you're fine. I see your hair still knots like it used
Cicho, nic ci nie będzie. Włosy ci się plączą jak dawniej.
I see you're still not as gentle about it.
Nie jesteś zbyt delikatna jak dawniej.
to. You got your strong hands from me, don't you forget it.
Silne ręce masz po mnie.
As long as you don't lick your thumb and wipe my face again, I'll be fine.
Dopóki nie poślinisz kciuka, żeby zmyć mi coś z twarzy, nic mi nie będzie.
Mm.
Uh-oh.
Mm. No need.
Nie ma potrzeby.
You lucked out.
Masz szczęście.
Thank goodness.
Dzięki Bogu.
This reminds me of when things were simple.
Kiedyś wszystko było takie proste.
They weren't always simple.
Nie zawsze.
We struggled.
Bywało ciężko.
Some nights your father and I would have to make a decision which one of us would eat.
Czasem razem z twoim tatą musieliśmy wybierać, kto z nas zje kolację.
I know.
Wiem.
It was important to learn the uncertainty of poverty.
Trzeba nauczyć się niepewności ubóstwa.
My followers,
Moi uczniowie
they are poor in another sense.
są biedni w innym sensie.
Their way of understanding, of listening, of faith.
W sposobie rozumowania, słuchania, w wierze. Są ubodzy.
Destitute, I'm afraid.
That bad?
Aż tak źle?
They ask for earthly things, positions of prestige on my right hand and left, in glory.
Proszą o rzeczy ziemskie, prestiżowe miejsca po mojej prawej i lewej stronie. W chwale.
They take offense when I show humility and deference to the powers of this world, instead of, I don't know, turning the Roman soldiers into pillars of salt.
Obrażają się, gdy okazuję pokorę i szacunek władzom tego świata, zamiast, no nie wiem, zamieniać rzymskich żołnierzy w słupy soli.
They're only human. What did you expect?
Są tylko ludźmi, czego się spodziewałeś? Też nim jestem.
Also human.
Darling, I changed your swaddling clothes when they were soiled.
Kochanie, zmieniałam twoje pieluszki, gdy były brudne.
Believe me, I'm aware.
Wiem, co mówię.
What grieves me is the, uh, yes, the very human feeling
Tym, co mnie smuci, jest to poczucie,
that no one understands this.
że żaden z nich tego nie pojmuje.
By no fault of their own.
Nie z własnej winy.
They're simply incapable.
Są po prostu niezdolni.
I speak the words of my Father in heaven, and the religious leaders call it blasphemy and plot against me.
Cytuję słowa mojego ojca, a przywódcy religijni nazywają to bluźnierstwem i spiskują przeciwko mnie.
Some people just generally take it the wrong way.
Niektórzy ludzie po prostu wybierają złą drogę.
My own followers say they agree,
Moi uczniowie twierdzą, że się ze sobą zgadzają,
but then they, they act in a way that makes it seem like they've never absorbed a, a word that I've said.
a potem zachowują się tak, jakby nigdy nie słyszeli tego, co mówię.
What will it take for them to understand?
Co musi się stać, żeby zrozumieli?
Son?
Synu?
Bitter.
To gorzkie.
What?
Co?
It's a bitter answer to a bitter question.
Gorzka odpowiedź na gorzkie pytanie.
Mm, you speak in parables.
Nauczasz w przypowieściach?
I do, at times.
Czasami tak. Pamiętasz, kiedy ojciec uczył cię, jak wycinać łączenie w jaskółczy ogon?
Remember when your father taught you how to cut a dovetail joint? He didn't do it by telling you a story.
Nie zrobił tego, opowiadając historię.
He put his hands on your hands, wrapped your fingers around the tools, and guided you.
Położył swoje ręce na twoich, owinął palce wokół narzędzi i poprowadził cię.
Cypress, oak, sycamore.
Cyprys, dąb, jawor
These obey the master's hand.
są posłuszne rękom mistrza,
But human hearts,
ale ludzkie serca
that's another story.
to co innego.
Well, it doesn't hurt to try.
Nie zaszkodzi spróbować.
Being direct, I mean.
Bez ogródek.
I tried it recently.
Próbowałem tego niedawno.
I told them exactly what was going to happen.
Powiedziałem im, co się wydarzy.
It didn't even register.
Niczego nie zrozumieli.
The human desire to avoid difficult news
Ludzka skłonność do unikania trudnych wiadomości
sometimes makes one deaf.
sprawia czasem, że jesteśmy głusi.
True.
To prawda.
You'll figure it out.
Coś wymyślisz.
Come on, let's go inside.
Wejdźmy do środka.